Pora na kolejny poradnik, jak zdobyć sobie darmowe itemki w evencie The Games. I tym razem są to specjalne itemki z launcherów. Oczywiście możemy sobie zdobyć te itemki w giereczce The Games, także oczywiście link do giereczki będzie widzowie w opisie. Jeżeli zastanawiacie się, moi drodzy, jakie itemki możemy sobie zdobyć, to są to, to, to koszuleczki, ubrania trzy D. I teraz jak możemy sobie je zdobyć? Musimy wejść sobie do giereczki i znaleźć twórcę wideo, bo to właśnie oni rozdają nam tutaj te itemki poprzez specjalne launchery. I teraz tutaj widzicie, jak mi się tutaj udało wejść na live z widzami i to sobie zdobyć. Fajnie, że tutaj są twórcy jeszcze, którzy to rozdają. No i jak widzicie, jedyne co musiałem zrobić, to po prostu wejść do gry i po prostu podejść do koszulki, która leżała na ziemi, która została wystrzelona z launchera i po prostu mogłem sobie ją tutaj zdobyć. Także mega łatwe. No i oczywiście życzę wam powodzonka w zdobywaniu tych itemków. Mam nadzieję, że uda wam się te wszystkie pięć koszulek zdobyć. Podlinkuję wam w opisie tutaj link do tego streamka od moi drodzy twórcy Wayfield Trades, bo on tutaj rozdaje dwadzieścia cztery godziny na dobę cały czas i mi się właśnie udało u niego wejść. Gdzieś tu nawet jakbym cofnął live'a, to pewnie bym tutaj był. Fajną robotę chłopak robi. Widzę, że go nie subuje, dam mu za to subskrypcję i nawet tutaj dzwoneczka walnę. Także jeżeli chodzi o ten odcineczek, widzowie, to byłoby to już wszystko. Dziękuję wam oczywiście za jego obejrzenie. Jeśli wam się spodobał, to możecie oczywiście zostawić, widzowie, łapeczkę w górę i subskrypcję. No będzie to naprawdę, widzowie, mile widziane, będzie mi naprawdę bardzo miło, jak to zrobicie, bo wtedy wiem, że treści, które dla was tworzę, wam się po prostu podobają. Także w tym odcineczku to już jest wszystko. Trzymajcie się, powodzonka jeszcze raz w zdobywaniu tych koszuleczek. No i cześć!